Witajcie bardzo serdecznie na kanale Miłe Rzeczy. Moi drodzy, jak się okazuje, wkrętarka nie służy tylko do prac budowlanych czy jakichś remontowych, ale zdaje również świetnie egzamin w ogrodzie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, do czego ona mi służy. Od paru już lat jest moim nieodzownym narzędziem w pracach ogrodniczych. Powiem również, kto wygrał herbaciarkę. Wybrałam najfajniejszy komentarz z tego ostatniego filmu i pokażę Wam również, jak robić lazanię. Myślę, że nie będziecie się ze mną nudzić. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do sadzenia tulipanów i innych roślin cebulowych, chciałabym Wam wszystkim serdecznie podziękować za przemiłe komentarze pod moim ostatnim filmem. Naprawdę zmotywowaliście mnie na maksa. Czuję straszny power, żeby nagrywać tych filmów coraz więcej, bo też takie były sugestie. No ale niestety herbaciarkę mam jedną, więc yy, może ją wygrać tylko jedna osoba. I będzie to, jest to pani Dorotas siedem trzy dwadzieścia. Może przeczytam fragmencik tego komentarza, bo on jest bardzo długi, ale poza tym, że jest bardzo miły, jest również bardzo inspirujący, motywujący. Także bardzo dziękuję za ten komentarz. I pani Dorota pisze tak. Na pani kanał zawitałam niedawno i zostałam, bo zwyczajnie mnie oczarował. Jest w tym świecie, który pani prezentuje, coś magicznie bajkowego, niezwykle przyjemnego dla oka. Wszystko, co pani tworzy, odnawia, przerabia. Mam na myśli rękodzieło, jest nie tylko pomysłowe, ale i gustowne. Fajnie się ogląda, bo trafia do kobiecej wrażliwości. Właśnie o to mi chodzi. Chodzi o to, żeby mój kanał powodował takie, wiecie, lepsze odczucia, powodował, że bardziej Wam się chce, że motywuje Was, na przykład malując meble, czy robić, robiąc jakieś takie rzeczy, wiecie, faktycznie tak jak Pani tu napisała, rękodzieło, że chce Wam się więcej. Ten komentarz jest bardzo, bardzo długi. Nie będę go czytać w całości, ale tutaj końcówkę jeszcze przeczytam. Dla mnie obrany przez Panią kierunek rozwoju kanału jest trafiony. Dzieli się Pani tym, co jest dla, pa- dla Pani pasją. Z przyjemnością oglądam kolejne odcinki. To bardzo dobrze spędzony czas. Dziękuję za ten komentarz i herbaciarka Pojedzie do pani Doroty. Prosiłabym, żeby pani skontaktowała się ze mną w wiadomości mailowej. Po, w opisie do tego filmu podam mój mail. Także gratuluję pani Dorocie i bardzo wszystkim jeszcze raz serdecznie dziękuję za przemiłe komentarze. Sadząc rośliny cebulowe, w zasadzie mamy trzy opcje do wyboru. Przynajmniej ja o trzech opcjach wiem z autopsji. I na początku sadziłam tulipany, używając takiej oto łopaty. Potem przeszłam na taką sadzarkę ręczną, ale dwa lata temu doszłam do wniosku, że muszę to jakoś usprawnić, no bo wiecie, jak ma się do wsadzenia na przykład kilkaset cebulek tulipanów, wykopywanie dziury łopatą, no to szczerze mówiąc jest taka dosyć mozolna praca. Łopata sprawdza się wtedy, kiedy mamy na przykład dużą powierzchnię, wtedy wykopujemy sobie jeden wielki dół, przysypujemy i wtedy wszystko jest ok. Ale jeżeli tak jak w moim ogrodzie jest mnóstwo roślin, bo moje rabaty są już praktycznie zapełnione, a chcę uzupełnić je o cebulki tulipanów, wtedy muszę tutaj, wiecie, wskakiwać między te rośliny. Gdzieś tam sobie szukam wolnych przestrzeni i co roku dosadzam tulipany. I w tym przypadku odrzucam te dwie opcje, sadzarkę, łopatę i z tymi dwoma narzędziami zdecydowanie wygrywa wkrętarka. Wkrętarką sadzę tulipany błyskawicznie. Dziureczka, cebuleczka i zasypujemy. Na tej rabacie mam już tulipany. Tutaj są obsadzone tulipany Angelique, natomiast tutaj będę sadzić tulipany w takim intensywnym kolorze pomarańczowym. I teraz zrobimy sobie taki test. Porównamy, czym szybciej się sadzi. Czy tą yy, sadzarką do tulipanów, czy wkrętarką. Powiem Wam szczerze, że w zeszłym roku próbowałam zasadzić sto tulipanów tą sadzarką, ale niestety po jakimś czasie ręka mi wysiadła, odmówiła mi posłuszeństwa. Mam problem z barkiem, więc no tak średnio. No i lecimy. I to wygląda mniej więcej tak. Tak jak mówię, u mnie jest ziemia gliniasta raczej, więc żeby się tam do środka dostać, no to troszeczkę mi zajmuje czasu. A teraz robimy test wkrętarką. Kupiłam sobie takie specjalne wiertło, bo do tych cebulek musicie mieć dosyć duże wiertło, które właśnie jest przeznaczone do tego typu czynności. Zakładamy go na wiertarę i lecimy. Zobaczcie. Pyk!
Pyk! I w zależności od tego, jaką cebulkę sadzicie, czy jest to duża cebulka czosnku, wtedy wiercicie sobie większą dziurę. Jeżeli jest to mniejsza cebulka, na przykład szafirka czy tulipana, wtedy robicie dziurkę mniejszą. I zobaczcie, parę ruchów i mam już tutaj kilkanaście dziur. I zrobienie dziesięciu dziurek zajęło mi około, nie wiem, chyba dwadzieścia sekund, maksymalnie trzydzieści sekund. Cebulki sadzimy na trzykrotną wysokość takiej cebuli, czy to czosnku, czy to tulipana, na trzykrotną wysokość. Jeżeli chodzi o sadzenie roślin cebulowych, czy to tulipanów, czy czosnków, hiacyntów, w ogóle jakichkolwiek, wiadomo, że są to cebule w ogóle lubią glebę przepuszczalną. U mnie w ogrodzie jest gleba gliniasta, więc kiedy robię sobie dołek, na dno tego dołka wysypuję troszeczkę kompostu lub torfu. Cebulki dobrze jest też zaprawić mączką bazaltową. Do dużego takiego, wiecie, naczynia wsypuję, daję sobie cebulki, a następnie przysypuję mączką bazaltową. Mączka zapobiega chorobom grzybowym, ale nie wiem, zauważyłam również, że u mnie w ogóle nie ma nornic. Tfu, tfu, odpukać. Nie wiem, czy mój pies powoduje to, że one czują przed nim respekt, czy rzeczywiście mączka bazaltowa, cebulki, które są osypane mączką bazaltową, jak gdyby odstraszają nornice i nie wyżerają mi ich, więc no możecie spróbować, może w tym coś jest rzeczywiście. Sadzenie sześćdziesięciu cebulek za pomocą wiertarki zajęło mi nie więcej niż dziesięć minut. Myślę, że ten patent Wam się spodoba. Jeżeli go jeszcze nie znacie, wykorzystacie też w Waszych ogrodach. Napiszcie mi, czym wsadzacie tulipany? Czy używacie łopaty, czy też tej takiej sadzarki do tulipanów? Koniecznie się podzielcie ze mną tymi informacjami. A teraz przechodzimy do lazanii, ale zanim przejdziemy do lazanii, osoby, które oglądają mój kanał, śledzą mnie na YouTubie, pamiętają zapewne, jak w zimie, to było chyba w zimie, malowałam doniczkę taką oto donicę plastikową metodą decoupage. Zdobiłam ją farbami kredowymi, a następnie za pomocą serwetek przyklejałam i zdobiłam. Ta donica to była dokładnie taka sama donica jak tutaj ta nieozdobiona. Więc sami zobaczcie, jak z takiej zniszczonej, starej rzeczy można zrobić coś całkiem fajnego.
Lazania to nic innego jak warstwowe układanie cebul, wszystkich roślin cebulowych. I robimy to w ten sposób, że na dno takiej donicy daję warstwę keramzytu, bo wiadomo, cebulki, te cebulki, te donice będą stać na zewnątrz, więc chodzi o to, żeby one nam nie zgniły. A więc dajemy keramzyt, warstwa ziemi. Jeżeli jest duża donica, spokojnie możemy zrobić trzy warstwy lazanii. I zaczynamy od cebul największych, czyli na samym dnie idą cebule największe. Ja daję tutaj zazwyczaj tulipany i żonkile, ale z tych większych odmian. Dosyć gęsto układamy te nasze cebule. I pierwsza warstwa lazanii gotowa. Teraz przysypujemy to ziemią i robimy kolejną warstwę. Na tą drugą warstwę idą cebulki troszeczkę mniejsze. Ja będę dawać hiacynty i żonkile w takich mniejszych odmianach. Narcyzę w zasadzie, nie żonkile. I tutaj kładziemy kolejną warstwę. I oczywiście ważna zasada, jeżeli wkładacie cebulki, to pamiętajcie o tym, żeby nie, nie dać ich do góry nogami, tylko wiadomo, ten dzyndzelek idzie do góry, natomiast ta dupka idzie na dół. I znowu przysypujemy warstwę ziemią, a na tą najwyższą warstwę będę dawać najmniejsze cebulki i będą to cebulki szafirków. I moja lazania jest już gotowa. Po wsadzeniu tych cebul intensywnie podlewam, ustawiam w miejscu raczej cienistym, osłoniętym, pod jakimś zadaszeniem i do wiosny praktycznie nie podlewam tych cebulek, no chyba że ziemia bardzo wyschnie, to delikatnie podlewamy. Z intensywnym podlewaniem wchodzimy dopiero na początku wiosny, kiedy zobaczymy, że dzióbki naszych cebulek już zaczynają wychodzić, że rośliny już zaczynają kiełkować. Wtedy wchodzimy z podlewaniem, wystawiamy już roślinki tam, gdzie chcemy docelowo, żeby one sobie rosły. Moi drodzy, cebule posadzone, lasagne zrobione. Poszło to szybko. No mam jeszcze przed sobą około sto cebulek do wsadzenia, ale myślę, że za pomocą tej wiertarki pójdzie mi błyskawicznie. Mam nadzieję, że to dzisiejsze wideo Wam się podobało, że wykorzystacie patent z wiertarką, że zainspirowałam Was również do zrobienia lazanii. W opisie do tego filmu podam Wam link do tej lazanii, które robiłam jeszcze w zeszłym roku, bo oprócz układania cebul w donicach, na te cebule dawałam jeszcze kwiaty. Żeby te donice nie stały puste, to na wierzch tych donic umiejscowiłam jeszcze kwitnące chryzantemy, żeby cieszyły jeszcze oko do przymrozków, więc zajrzyjcie sobie koniecznie jeszcze do tamtego filmu. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania i widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że w równie y, będzie piękna pogoda i wróble będą również dawać tak czadu jak dzisiaj. Do zobaczenia.